Famagusta, historyczne miasto portowe na wschodnim wybrzeżu Cypru, otoczone potężnymi weneckimi murami, kryje w sobie jedną z najbardziej niezwykłych i niepokojących tajemnic współczesnej Europy. Tuż za jej południowymi granicami rozciąga się Warosia, dzielnica, której nazwa, pochodząca od tureckiego słowa varoš oznaczającego przedmieście, w żaden sposób nie oddaje jej dawnej świetności. Niegdyś olśniewający klejnot śródziemnomorskiej turystyki, dziś jest monumentalnym miastem widmem, zamrożonym w procesie rozkładu. Przechadzka jej ulicami to surrealistyczna podróż do przeszłości, która została brutalnie przerwana w szczytowym momencie swojego rozkwitu. Aby w pełni pojąć głębię tej ciszy, musimy cofnąć się do jej złotej ery. Po uzyskaniu przez Cypr niepodległości w 1960 roku Famagusta z Warosią jako perłą w koronie stała się epicentrum bezprecedensowego boomu. Była nie tylko stolicą turystyki, ale też najważniejszym portem handlowym wyspy, obsługującym blisko 80% całego cypryjskiego importu i eksportu. To tu kwitło życie kulturalne i artystyczne, przyciągając twórców z całej wyspy. Warosia była architektonicznym manifestem nowoczesności. Jej modernistyczne hotele z charakterystycznymi otwartymi lobby i balkonami zaprojektowanymi tak, by chwytać morską bryzę, wyznaczały światowe trendy. Wzdłuż kilometrów złotych plaż wznosiły się dziesiątki luksusowych obiektów: King George, The Asterias, Grecian Hotel czy Argo Hotel. Główna arteria miasta JFK Avenue tętniła życiem, wypełniona ekskluzywnymi butikami, galeriami sztuki i salonami samochodowymi.
Warosia była synonimem luksusu. Nazywano ją cypryjskim Saint-Tropez, nie bez powodu. Przyciągała światową elitę Elizabeth Taylor, Richarda Burtona, Raquel Welch i Brigitte Bardot. W szczytowym momencie, na początku lat 70., ta jedna dzielnica dysponowała ponad 12 tysiącami łóżek hotelowych i generowała 53% całkowitych dochodów z turystyki na Cyprze. Była symbolem sukcesu i kosmopolitycznego, niezależnego Cypru. Ta idyliczna rzeczywistość legła w gruzach 14 sierpnia 1974 roku. W drugiej fazie tureckiej inwazji na Cypr wojska tureckie, po zmasowanych nalotach lotniczych, ruszyły na Famagustę. Na wieść o zbliżających się czołgach greccy mieszkańcy Varosi, stanowiący jej przytłaczającą większość, wpadli w panikę. Około 40 tysięcy osób rzuciło się do ucieczki, głównie w kierunku brytyjskiej bazy wojskowej w Dekelia. Wyjeżdżali w pośpiechu, przekonani, że wrócą do domów za kilka dni. Nigdy nie wrócili. Natychmiast po zajęciu miasta armia turecka ogrodziła całą dzielnicę. I tu zaczyna się drugi akt tragedii. Przez lata narosła legenda o Varosi jako idealnej kapsule czasu. Rzeczywistość jest jednak inna. Po ucieczce mieszkańców opuszczone miasto zostało systematycznie i doszczętnie ogołocone ze wszystkiego, co miało jakąkolwiek wartość. Wnętrza budynków zostały całkowicie wyczyszczone, pozostawiając jedynie puste konstrukcje, niszczejące półki i stałe elementy zabudowy.
Tragizm tego miejsca nie leży więc w iluzji zamrożonego życia, ale w jego całkowitym wymazaniu i podwójnej stracie. Najpierw domu, a potem całego materialnego dziedzictwa. W tej ludzkiej tragedii natura odnalazła jednak swoją niszę. Przez dekady izolacji plaże Varosi, wolne od ludzi i świateł, stały się jedną z najważniejszych na Cyprze ostoi dla zagrożonych gatunków żółwi morskich, karetta i żółwia zielonego, które składały tu swoje jaja. To gorzki paradoks, gdzie upadek cywilizacji stworzył sanktuarium dla przyrody.
Przez lata status Varosi regulowały rezolucje ONZ, w szczególności kluczowa rezolucja 550 z 1984 roku. Mimo to miasto pozostawało pionkiem w grze politycznej. Największa nadzieja na zmianę pojawiła się w 2004 roku wraz z tzw. Planem Annana, kompleksowym projektem zjednoczenia wyspy. Zakładał on zwrot Varosi pod kontrolę Greków cypryjskich. W referendum plan został jednak przygniatającą większością głosów odrzucony przez społeczność grecką, co pogrzebało szansę na powrót na długie lata. Historyczny, choć niezwykle kontrowersyjny przełom nastąpił w październiku 2020 roku, gdy władze tureckie i północnocypryjskie jednostronnie otworzyły fragmenty Varosi dla zwiedzających, co spotkało się z potępieniem ze strony Rady Bezpieczeństwa ONZ, Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Teren przygotowano pod ruch turystyczny w surrealistyczny sposób. Na stare, popękane ulice wylano gładki asfalt, tworząc ścieżki rowerowe. Uruchomiono wypożyczalnie i punkty gastronomiczne. Zwiedzanie jest bezpłatne, ale obowiązują surowe zasady: zakaz wchodzenia do budynków i bezwzględny zakaz lotów dronem. Spacerując dziś po Varosi, doświadcza się niezwykłego dysonansu, widoku rozpadających się podziurawionych kulami hoteli, stojących przy idealnie równej nowej drodze, po której jeżdżą turyści na skuterach. Dzisiejsza Warosia to miejsce o wielu, często sprzecznych twarzach. To bolesny pomnik straty dla jej dawnych mieszkańców. To polityczna deklaracja siły dla Turcji. To fascynująca, postapokaliptyczna atrakcja dla turystów. Przede wszystkim jednak to wciąż otwarta rana i najpotężniejszy symbol wciąż nierozwiązanego problemu cypryjskiego. Każda pusta półka i każde ogołocone wnętrze opowiada historię nie tylko o nagłej ucieczce, ale także o tym, co stało się później, o dekadach politycznego impasu, który pozwolił, by klejnot Morza Śródziemnego obrócił się w pył.